Cześć, Dominik z tej strony. W tym filmie pokażę Ci, jakie są różnice takie podstawowe między Make.com i N8N. To są dwie platformy do automatyzacji różnych procesów, głównie pewnie biznesowych, ale można też w nich automatyzować takie głupotki jak, nie wiem, budować sobie agenta AI, który będzie, powiedzmy, Twoim asystentem osobistym, nie? Także dużo ciekawych rzeczy można z tym zmontować. W tym filmie dowiesz się mniej więcej, jakie są takie główne różnice między tymi dwoma platformami, takie, które na pierwszy rzut oka się mocno rzucają w oczy i myślę, że będziesz w stanie wybrać sobie pierwszą platformę do automatyzacji. No dobrze, no to po kolei przejdźmy. Nawet jak widzisz, zmontowałem sobie tutaj taką dziadowską, powiedzmy, tabelkę na tablicy, także jakość nie przekracza nadal 30%, więc jest ok. I po kolei będziemy sobie tutaj przechodzić po tych wszystkich elementach. Także przejdziemy sobie może od razu do porównywania sobie tego dziadostwa. No więc tak, jeśli chodzi o interfejs, to tak, Make.com ma bardzo, ale to naprawdę bardzo przyjazny ten interfejs. Zresztą no zobacz, jak to wygląda, to jest wszystko eleganckie, tutaj jakieś kolorki są fajne, jak wejdziemy sobie w jakąś automatyzację, no to też spójrz, jak to wygląda, to są kółeczka kolorowe, nie? Masz tutaj nawet coś takiego, gdzie to było? O, tu jest samolocik, to ci nawet kuleczka ci pokaże, <laughs> co się dzieje tutaj w tej automatyzacji, także to jest bardzo przyjazne, wszystko tutaj łatwo widać. Każdy element bardzo łatwo jest zidentyfikować, wiadomo, o co chodzi. Zresztą każda aplikacja, każde narzędzie tu wbudowane ma swój jakiś tam kolor związany pewnie z marką, czy związany z brandingiem tej aplikacji, także jest to absolutnie bardziej przyjazne niż N8N. Więc tak jak tutaj napisałem, no jest bardzo przyjazny dla nietechnicznych użytkowników. Ok, dobra, teraz N8N. No jak spojrzymy sobie tutaj, no interfejs jest trochę mniej przyjazny, po pierwsze jest szary, więc smutny. No a poza tym to jest na przykład tak jak tutaj, no chociażby ten panel admina, no to mamy od razu na wierzchu przy zalogowaniu, tutaj musimy wejść w to konkretnie i dopiero z tego miejsca sobie zarządzasz tym wszystkim. Nawet jak sobie porównamy, jak to wygląda w samym edytorze, no tutaj jak widzisz to jest, no <clears throat> tutaj jak widzisz to również te wszystkie aplikacje mają takie same kolory, agenty, te wszystkie elementy, to wszystko ma jednolity kolor, tylko jakieś tam loga są. Także no jest to jakaś tam różnica. Spójrz teraz na porównanie tego, jak wyglądają zmienne tutaj w N8N. Czyli jak widzisz, to jest po prostu tekst, nawet to jest tekst w Markdownie, nie są kasowane nawet te znaczki z Markdowna, nie jest to przedstawione w takiej fajnej formie jak tutaj w Make'u. W Make'u jak widzisz, to są wszystko kolorowe takie. Każda aplikacja ma swój kolor, więc praktycznie nie da się pomylić. No a tutaj to tak wygląda zmienna, nie? To jest po prostu kawałek tekstu i ci się świeci na kolor czerwony, jeśli jest błędna, albo na zielony, jeśli nie jest błędna. Dobrze, idźmy dalej. Gotowe integracje. No i tutaj Make jest o wiele, wiele lepszy pod tym względem. W tej chwili na ekranie wyświetla się, ile tych integracji Make ma wbudowanych. To znaczy wygląda to w ten sposób, że po prostu wchodzimy sobie tutaj W aplikację możemy sobie dodać, zobacz, ile tego dziadostwa jest. Tu są nawet jakieś takie totalnie egzotyczne aplikacje. Także Make jest zdecydowanie lepszy pod tym względem. W N8N tak naprawdę jak sobie zerkniesz, tutaj też się wyświetla ilość integracji gotowych w N8N, a resztę w zasadzie trzeba robić ręcznie przez requesty HTTP. Następnie hosting, to znaczy gdzie możesz tą automatyzację trzymać. W Make'u to jest wyłącznie przez chmurę, czyli przez tą aplikację, która jest w internecie, musisz wykupić ich plan i na ich, powiedzmy, serwerach to wszystko działa. O, śmieszny bardzo to jest, tutaj śmiesznie to wygląda. No dobrze, nieważne. N8N natomiast możesz sobie po prostu hostować u siebie albo na jakimś wynajmowanym serwerze. Także to jest na pewno spoko opcja, no bo wtedy ty masz nad tym kontrolę. Jeśli nie zależy ci na hostowaniu tego samemu, no to możesz po prostu wykupić sobie tutaj plan u nich i w zasadzie jedyne, co cię obchodzi, to raz na jakiś czas zrobić sobie aktualizację tego całego workspace'u swojego, no i tyle, tak? Cena, no i tutaj jak widzisz w Make'u jest darmowy plan i ten darmowy plan daje ci dwie automatyzacje, które mogą chodzić, 1000 operacji, które mogą się wydarzyć przez cały miesiąc i to on jest chyba bez limitu czasowego. Jest limit czasowy, zdaje się, że wprowadzili teraz tylko na jakąś tam pomoc dla użytkowników. No i ogólnie w mojej opinii to te 1000 operacji, to w każdym filmie chyba mówię, że te 1000 operacji i dwie automatyzacje to jest wystarczająco, żebyś sobie coś zautomatyzował i doszedł do wniosku, czy ci się to opłaca. Na pewno ci się to opłaca. Chyba że głupio coś zrobisz, no to wtedy nie. N8N może nie ma darmowego planu, ale za to daje ci praktycznie wszystkie funkcje, które ma plan płatny na 14 dni za darmo i to jest, tak jak tutaj widzisz, 1000 egzekucji, czyli 1000 razy cała automatyzacja może przebiec. No i na 14 dni, po tych 14 dniach po prostu ci wyłączają twój workspace i dopóki nie wykupisz planu, no to masz zablokowany, nie? Taka lipa trochę. Ale też w 14 dni to zdążysz sobie coś na pewno zbudować i przetestować i dojść do wniosku, czy jest super, czy jest nie. Kolejna różnica jeszcze tutaj jest taka, że inaczej są liczone przebiegi inaczej jest liczone zużycie tych automatyzacji. To znaczy tutaj mamy operację i operacja to jest, jak wejdziemy sobie w automatyzację, to operacja będzie liczona jako każde uruchomienie każdego z tych modułów. Czyli jeśli tutaj każdy z modułów przebiega raz, to jedno odpalenie tej automatyzacji zżera nam 4 operacje. Inaczej troszeczkę to wygląda w N8N, no bo tutaj tak naprawdę bez względu na to, ile tutaj mielibyśmy tych modułów, to może być nasrane tego 100 tysięcy, a i tak jedno odpalenie to będzie równe jednej tej egzekucji, tak? Czyli na tym planie darmowym możemy 1000 razy jakąś automatyzację odpalić, a na planie płatnym 3000 chyba. Więc tak, w Make'u masz po prostu Dostajesz pakiet taki, jaki dostajesz, czyli te wszystkie funkcje, które ma Make, tutaj jakieś narzędzia i inne elementy. I nic z tym więcej nie możesz zrobić, tak? Możesz co najwyżej robić samemu jakieś requesty połączenia z aplikacjami, no ale poza tym nie masz w zasadzie większej żadnej kontroli nad tym całym przedsięwzięciem. Natomiast w N8N masz chociażby takie coś, że możesz sobie wpierdzielić tutaj swój JavaScript albo kod z Pythona i możesz po prostu po swojemu coś sobie zmontować. A poza tym to N8N, co w ogóle zapomniałem na początku wspomnieć, to jest open source'owy, czyli możesz po prostu cały kod możesz sobie pobrać z GitHuba. Także to jest na pewno spoko opcja. No i dobra, teraz dla kogo według mnie są oba te narzędzia? Make na pewno jako pierwsze narzędzie do automatyzacji jest wybitny. Bardzo dużo można na tym zautomatyzować. W zasadzie wszystko to samo co w N8N, no tyle, że N8N jest według mnie po nauczeniu się trochę wygodniejszy. Ale jeśli jesteś mocno nietechniczny, to Make jest absolutnie wspaniały do rozpoczęcia automatyzowania. Bardzo dużo rzeczy można tutaj zautomatyzować, no relatywnie niewielkim kosztem, tak? Natomiast N8N no, jest dla osób bardziej technicznych albo dla freelancerów, firm, które po prostu automatyzują komuś innemu, czy też firm, które mają kogoś powiedzmy technicznego, kto umiałby to wszystko ogarnąć. No i tutaj masz już pełną elastyczność, robisz w zasadzie z tym, co ci pasuje. Także podsumowując, Make.com jest na pewno wspaniały, jeśli chcesz po prostu coś szybko zacząć automatyzować, jakieś procesy. Nie bardzo interesuje cię te hostowanie u siebie, nie bardzo interesują cię te pozostałe funkcje, po prostu chcesz mieć szybko i w miarę tanio automatyzację u siebie zmontowane, no to Make.com jest idealnie do tego. N8N na pewno będzie dobrym wyborem, jeśli umiesz ten komputer obsługiwać. Masz psychę w ogóle się nauczyć tego, no bo chwilę się schodzi, zanim to ogarniesz wszystko. No poza tym, jeśli chcesz mieć pełną kontrolę, no to już nie ma wyjścia. No musisz się nauczyć tego N8N i koniec, kropka, tak? Tak samo jeśli chcesz hostować to wszystko u siebie lokalnie, no to też no musisz tego N8N się po prostu nauczyć. Także tak, to by było wszystko w tym filmie. Znowu szybki film. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że trochę Ci pomogłem w, powiedzmy, podjęciu decyzji, które narzędzie będzie dla Ciebie lepsze. Jeśli chciałbyś jakieś automatyzacje mieć już gotowe do pobrania, no to to jest pierwszy link w opisie. Poza tym na moim kanale są filmy na temat automatyzacji w Make'u i ich jest dużo. I filmy na temat N8N i ich jest trochę mniej. Jeśli potrzebujesz pomocy albo chcesz mieć zautomatyzowany jakiś proces u siebie w firmie, to albo pisz na tego maila, albo wchodź w drugi link w opisie. No i co, no dzięki za oglądanie, cześć.